Szefowo, jest sprawa. Jesteś zajęta, nie przeszkadzam?
Tak? Nie?
Zadzwonił właśnie do nas kierowca, który chce pracować w systemie trzy na jeden i on chce za- mieć trójkę z przodu, czyli tak naprawdę tysiąc euro za tydzień. Chyba dla niego nie mamy ofert, co?
Jest taka opcja, mam świeżą ofertę, gdzie faktycznie możesz zarobić trzy tysiące euro w systemie trzy na jeden, czyli trzy tygodnie pracujesz i jeden masz wolny w miesiącu.
Nie widziałem tej oferty. Ona jest, jest już dostępna?
Mam tutaj taki magiczny przycisk, zaraz ją wrzucam na naszą stronę i już ląduje na luksman kropka p l.
Ile tutaj mamy wakatów?
Dwa wakaty.
Dwa wakaty. To znowu kierowcy będą nas dzwonić cały tydzień, a ta oferta już nie będzie dostępna.
Jest teraz dostępna, właśnie ją wrzuciliśmy, więc nie ma na co czekać, trzeba się dzisiaj zgłaszać.
No dobra, to jest jakiś B D F pewno, co?
Nie, nie, to jest zwykła plandeka.
O, to niespodzianka.
Tak, mamy jeszcze chłodnię, jeżeli ktoś nie chce w trzy na jeden, no to mamy też opcję na przykład dwa na dwa, ale wtedy chłodnia i w bremie.
Ile kasy? Ile kasy? Bo tu wszyscy o kasę tylko pytają.
<laughs>
Nic innego się nie liczy, tylko ile, ile?
Również można fajnie zarobić. Kierowcom wychodzi nawet dwa tysiące euro netto w systemie dwa na dwa, czyli za dwa tygodnie pracy w miesiącu.
Czyli za tydzień też tysiąc euro, jakby nie liczyć.
No jakby to tak przeliczyć, może tyle wyjść, to faktycznie.
Od kiedy ta praca?
Jest od zaraz, natychmiast można się zgłaszać.